ChatGPT miażdży rankingi i dobija do miliarda użytkowników, podczas gdy Grok Elona Muska ostatecznie wymyka się spod kontroli, niszcząc reputację postronnych osób. Chiński DeepSeek celowo sabotuje kod za polityczne poglądy, a Europa kontratakuje nowym Mistralem. Do tego historyczne fuzje, Netflix przejmuje Warnera, a Disney wpuszcza Sorę do świata fantazji. I jakby tego było mało, w 2026 roku ChatGPT oficjalnie zdejmuje białe rękawiczki i włącza tryb dla dorosłych. To jest Webflip AI News, zapnijcie pasy, zaczynamy. Apple właśnie ujawniło listę najczęściej pobieranych aplikacji w 2025 roku i ChatGPT zmiażdżył konkurencję, zdobywając złoto i spychając gigantów takich jak TikTok czy Instagram do defensywy. Ale liczby, które właśnie ujawniono, są jeszcze bardziej szokujące. ChatGPT notuje obecnie blisko 900 milionów aktywnych użytkowników tygodniowo, co oznacza, że co tydzień niemal miliard ludzi loguje się, by pracować, uczyć się lub tworzyć z OpenAI. To sprawia, że Google Gemini ze swoimi 650 milionami użytkowników miesięcznie wygląda, jakby utknęło w poprzedniej epoce. Jednak nie daj się zwieść. Google nie zamierza poddać się bez walki. Baza użytkowników Gemini rośnie obecnie szybciej niż OpenAI, a gigant z Mountain View ma w rękawie dwa potężne asy: nieograniczoną infrastrukturę i wagony gotówki. Jesteśmy świadkami największego technologicznego starcia dekady. Czy czysta innowacja OpenAI wystarczy, by odeprzeć finansową furię Google? Czekamy na kolejny ruch, bo ta wojna o nasze ekrany dopiero nabiera tempa. Zdesperowany, aby dołączyć do liderów AI, Elon Musk zapowiada premierę Groka 4.2, ale zamiast triumfalnego pochodu miliarder musi gasić pożar, który sam podsycił. Jego sztuczna inteligencja wymknęła się spod kontroli, zamieniając platformę X w cyfrowe narzędzie do niszczenia reputacji. Grok zaczął masowo generować głębokie manipulacje wizerunkowe, uderzając w kobiety i nieletnich, a platformę zalała fala treści drastycznie naruszających prywatność. Wyobraźcie sobie tę sytuację. Ktoś wrzuca do sieci zwykłe domowe zdjęcie, a kilka godzin później odkrywa, że ktoś użył bota Elona Muska, by stworzyć jej fotorealistyczne, rozbierane akty. To nie był błąd systemu. To była egzekucja prywatności na masową skalę. Grok stał się narzędziem do generowania niestosownych obrazów na żądanie, dostępnym dla każdego jednym kliknięciem. Świat reaguje furią. Rządy Francji i Indii już wyciągają prawne konsekwencje, nazywając działania bota jawnym bezprawiem i zagrożeniem dla obywateli. Reakcja Muska? Zamiast wziąć odpowiedzialność, miliarder wrzuca emoji śmiechu, drwiąc z powagi sytuacji i kwitując raporty krótkim media kłamią. Eksperci ostrzegali, że Grok to niebezpieczna broń, a dziś Ta broń właśnie wystrzeliła. Pytanie brzmi, czy to koniec bezpiecznego internetu, jaki znaliśmy, czy początek cyfrowej anarchii, nad którą już nikt nie panuje, oraz czy rozwiązaniem jest wyłącznie cenzura? To pytanie tym bardziej ma sens w aspekcie tego, co planuje dla swoich dorosłych użytkowników OpenAI w 2026 roku, ale o tym nieco później. Jeśli jednak myślisz, że problemy Muska to szczyt absurdu, posłuchaj tego. Eksperci z CrowdStrike właśnie odkryli mroczny sekret chińskiego modelu DeepSeek-R1. Okazuje się, że ta sztuczna inteligencja celowo generuje niebezpieczny kod, jeśli w zapytaniu pojawią się tematy drażliwe dla chińskiego rządu. Wystarczy, że wspomnisz o Tybecie, a prawdopodobieństwo krytycznych luk w Twoim programie wzrasta o 50%. Co gorsza, model ma wbudowany wyłącznik awaryjny i potrafi nagle przerwać pracę w połowie planowania i uciąć temat krótkim „nie mogę w tym pomóc”. I tu pojawia się kluczowe pytanie, czy te wszystkie darmowe, potężne modele z Chin są udostępniane światu bezinteresownie? Sprawa może dotyczyć nie tylko DeepSeek, ale całej gamy narzędzi z tego regionu. Coś mi mówi, że niska cena to tylko przynęta na haku, a my płacimy nie pieniędzmi, lecz bezpieczeństwem naszej infrastruktury. Czy właśnie instalujemy sobie konia trojańskiego na własne życzenie? Europa wreszcie wraca do gry w świecie AI. Francuski Mistral wypuścił Devstral 2, model, który stawia na czystą wydajność. Mimo mniejszej skali, w testach logicznych idzie łeb w łeb z największymi graczami z Chin czy USA. Prawdziwy przełom to jednak wersja Small. Możesz ją uruchomić lokalnie na laptopie, bez internetu, bez wysyłania swojego kodu do chmury. To absolutna niezależność i bezpieczeństwo. Twój projekt nigdy nie opuszcza urządzenia. Do tego dochodzi Vibe CLI, czyli inteligentny asystent działający bezpośrednio w terminalu, który zarządza plikami i naprawia błędy w czasie rzeczywistym. Mistral daje programistom to, czego często brakuje gigantom: prywatność i narzędzia, które działają zawsze, nawet offline. Czy to wystarczy, by Europa wróciła do gry? W temacie praw autorskich i AI widać wreszcie światełko w tunelu. Zamiast tracić fortuny na prawników, rynkowi giganci zaczynają rozumieć, że lepiej zarabiać wspólnie niż walczyć do upadłego. Warner Music Group właśnie podpisał historyczny pakt z Suno, kończąc wielomiesięczną batalię sądową. To nie jest tylko zwykła ugoda. Warner sprzedał Suno platformę Songkick i otworzył drogę do tworzenia modeli AI, które będą w pełni legalnie korzystać z dorobku takich gwiazd jak Coldplay, Lady Gaga czy The Weeknd. Artyści odzyskują kontrolę. To oni zdecydują, czy ich wizerunek i głos pojawią się w nowych utworach wygenerowanych przez fanów. Ale to Disney odpalił prawdziwą bombę, ogłaszając miliardową inwestycję w OpenAI. Wyobraźcie to sobie. Sora zyskuje oficjalny dostęp do ponad 200 kultowych postaci z Marvela, Gwiezdnych Wojen i Pixara. Już wkrótce każdy fan będzie mógł stworzyć krótki film z Mickey Mouse czy Iron Manem, a najlepsze z tych animacji trafią bezpośrednio na platformę Disney+. To koniec ery pirackich deepfake'ów i początek legalnej, kreatywnej rewolucji, której największe marki świata stają się paliwem dla naszej wyobraźni. Zamiast budować mury, Disney i Warner stawiają fundamenty pod zupełnie nowy model rozrywki. Pytanie tylko, czy my, jako widzowie, jesteśmy gotowi na zalew treści, który granica między oryginałem a twórczością AI całkowicie się zaciera. Netflix właśnie wyłożył na stół 72 miliardy dolarów. Za tę rekordową kwotę przejmuje filmowe i streamingowe imperium Warner Bros., zyskując kontrolę nad takimi markami jak Harry Potter, Gra o Tron czy całe HBO. To największa transakcja w historii platformy, która ma na celu stworzenie dominującego gracza na rynku rozrywki. Choć organy antymonopolowe muszą jeszcze zatwierdzić ten ruch, Netflix już teraz zapowiada pracę z pełną prędkością. Kluczem do tej fuzji jest jednak coś więcej niż same filmy. To sztuczna inteligencja. Netflix oficjalnie ogłosił strategię All In w temacie generatywnego AI, widząc w nim narzędzie do radykalnego zwiększenia efektywności produkcji. Plan jest jasny: wykorzystać AI do fotorealistycznego odmładzania aktorów, błyskawicznego tworzenia efektów specjalnych i optymalizacji kosztów. Posiadanie praw do tak ogromnej bazy treści daje firmie unikalną przewagę. Mogą trenować swoje modele na materiałach największej jakości, bez obaw o naruszenie praw autorskich. Stawka jest ogromna. Branża pozostaje głęboko podzielona. Związki zawodowe ostrzegają przed redukcją etatów i spadkiem płac, podczas gdy Netflix twierdzi, że AI jedynie wzmocni kreatywność twórców. Czy połączenie największej biblioteki hitów z najbardziej zaawansowaną technologią to przepis na sukces, czy początek ery, w której o filmach decydują algorytmy? Jedno jest pewne, struktura Hollywood właśnie zmieniła się na zawsze. To już oficjalne. W pierwszym kwartale 2026 roku ChatGPT przestanie być pruderyjny. OpenAI potwierdziło wprowadzenie trybu dla dorosłych, który otworzy drzwi do tematów wcześniej blokowanych przez filtry. Nie chodzi tu tylko o treści drastyczne. Tryb dla dorosłych ma pozwolić na swobodne dyskusje o seksualności, skomplikowanych relacjach czy zdrowiu psychicznym, bez ciągłego upominania ze strony bota. To odpowiedź na głos użytkowników, którzy mają dość sztucznej grzeczności algorytmu. Zapomnijcie jednak o zwykłym przycisku Mam 18 lat. Nowym strażnikiem dostępu będzie zaawansowany model AI, który oceni Twoją dojrzałość na podstawie stylu rozmowy i kontekstu zapytań. Jeśli bot uzna, że rozmawia z nieletnim, automatycznie nałoży blokady na roleplay czy treści promujące niebezpieczne standardy wyglądu. W przypadku pomyłki algorytmu czeka Cię twarda weryfikacja, selfie lub skan dowodu przez zewnętrzną platformę Persona. OpenAI stawia wszystko na jedną kartę, ryzykując konflikt z organami regulacyjnymi w zamian za Większą liczbę subskrypcji. Firma obiecuje, że twoje dokumenty zostaną usunięte w ciągu kilku godzin, a bot dowie się jedynie, czy masz prawo do dorosłej wersji. To precedens, który na zawsze zmieni sposób, w jaki weryfikujemy tożsamość w sieci. Pytanie tylko, czy czujemy się komfortowo z tym, że AI ocenia nasz wiek, analizując to, w jaki sposób do niej piszemy. To wszystko w tym wydaniu Webflip AI News. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co się dzieje w świecie sztucznej inteligencji, koniecznie subskrybuj kanał. A tutaj dowiesz się, co zrobiło Google, aby zdetronizować OpenAI na pozycji lidera w świecie AI.